Podchodzę do nawigacji, patrzę, a jest kurwa zielony. Mówię tak, ale ci ujebie łeb.
A my weaponsy sobie robię, ten kurwa mnie zajebał w tym samym miejscu, tylko naprzeciwko.
No ale drugi raz mi się gra buguje tak.
No.
To jest żart jakiś pierdolony.
Ale ja takie wybierałem miejsce, gdzie patrzę już, o dobra, tutaj nikt nie idzie zadań robić, jeb, napierdalam.
Ej, ale w tej kafeterii ciała nie było widać, ja miałem tylko report. Niewidzialne ciało było, to chyba Sosego.
No ale ja nawet nie ten.
Microphone muted.
No bo ja żyłem.
A ja myślałem, że znalazłeś ciało tam przy reaktorze gdzieś.
Ja ani raz Macieja nie widziałem wtedy.
Bo tam też było.
Ciekawa sprawa. A, wszystko tam praktycznie. Tu wrócimy na koniec. No kurde. Po co to sabotują komsy? 7.
Okej, dobra.
Microphone activated.
Okej.
Bobek nie żyje.
Gdzie ciało?
Ja robiłem z Mają zadania.
Ja
Ja
Prawda.
naprawiłem.
komsy naprawiałem na górze.
A gdzie było ciało?
No ja też.
Gdzie to jest?
To... Bo jeżeli ja byłem ja, Maja i Bobek. Ja robiłem zadanie w tym czasie.
Czekaj, tam na samej górze? Na samej górze tam ci chodzi?
Nie, po lewej stronie, tam przy reaktorze.
Ja na samej górze byłem.
Reaktorze. Tam ci chodzi, gdzie się przechodzi przez te drzwi, tak?
Tak, przez te takie... Kto tam był jeszcze?
Ja byłem, ale czekaj, bo tam był, kurwa, nie pamiętam tego questa, co tam robiłem.
Bo...
A, nie pamiętam.
Później poszedłem, nie, ale słuchaj, teraz poszedłem na prawo, budować tego kryształa całego, tam puzzle takie są.
Mam wrażenie, że Michaś zrobił błąd taki, zajebał, nie zauważył mnie i wezwał typa.
Mi się wydaje, że to jest Michaś, tak, że i zgłosił, bo ja widziałem, jak Maciek robił questa.
No. <laughs> Jak dla mnie jest Michaś, nie?
Później Sose do nas wchodził.
Maja 04.
Mhm.
Ej, albo ej kurwa, bo Sose później jeszcze wchodził.
Zawsze Maja.
A ja nie wiem, ja nie mam
No.
No.
dowodu.
Ale ja widziałem jak ten, jak Wyper robi Meckana, mogę go wtedy zabić, a nie zabiłem.
Na pewno Maja. Maja robi zadania, potem to Maja.
No dobra, ale nie zmienia faktu, że wbijałeś tam do nas na górę.
Tak. Byłeś ze mną i nie robiłeś
No i questa robiłem.
Tosi mógł mnie zabić, ale nie
questa, Michaś.
Robiłem.
Maciek, Maciek,
zabił, jak robiłem Meksykana.
Michaś nie robił questa.
Maciek. A, Michał, no dobra.
Przecież sam mówiłeś, że robiłem questa, a potem mówisz, że nagle że nie robiłem, to może to ty.
Robiłem questa. Ja robiłem questa.
Nie wiem, ja skipuję.
Nie, ja robiłem, mówiłem, że ja robiłem questa, a ty nie wiem, nie widziałem jak...
Nie, mówiłeś, Maja i ja robiliśmy questa.
A, już wiem, co za questa robiłem. To było te przesuwanie tego bolca do góry, jak wiesz, masz w equalizerze na przykład.
Tam elektryczne to było.
Nie wiem, ja bym zreportował Maję tak
Ja nikogo nie widziałem, ja skipuję.
Ale że Yasuo na mnie głosuje?
dla zasady.
No nie wiem.
Ale że easy win jest?
A,
A, dobrze!
Ja właśnie nie chciałem mówić, że tam byłem, bo zaraz by było o to Fisher, to Fisher.
Ty, jak tako Fisher sobie stoi tu, a gdzieś tako teraz jest Fisher, ja jestem Fisherem, a tam stoi Michaś. I tako on nas dzieliło tyle właśnie odległości i Michaś tak się skrada przy ścianie, <laughs> żeby go tylko Fisher nie zauważył, ale mówi, nie wybiegnę, bo przecież zauważy mnie i myk, report ciało.
No ja...
<laughs> A ja stałem tutaj, nie stałem tutaj w tej całej sytuacji.
<laughs>
No, a ja wiesz, ja robiłem tego questa, co tam się przesuwało ten suwak, a później poszedłem kryształ robić. Już zacząłem w sumie.
Ale no Michaś był właśnie pod tobą centralnie.
No.
No nie widziałem go, bo ten...
Tak 2 metry.
Ale wyczaiłem Michasia.
Wizja.
Microphone muted.
No, na początku mówię, że to ja z tobą robiłem.
No, że razem robiliśmy, ale później coś mi się nie pasowało.
No, ciekawe. Kurde, nie uczestniczyłem w tej akcji. Dobra, to jestem czysty, jest. Uuu, Yasuo jest czysty. Czyli wyper. A oni co? Dobra, no co? A jeżeli jak mnie ktoś zabije, no to... Ale fajne. Fajne ustawienie. Czemu on mnie followuje? Dobra, on mnie zabija. Nie! <laughs> Zostaw mnie. Muszę kogoś znaleźć, bo to on. Błagam, żeby tu ktoś był. Dobra, jest Bobson S. Trzymam się z Bobsonem, lepiej.
Microphone activated.
Wyper i ja jesteśmy czyści.
Okej.
Fisher potwierdzi z
Ja to potwierdzam, Bobek też
Znowu?
Bobkiem.
potwierdzi.
Znowu mi się gra
No.
DanJ, ja widziałem, <laughs> że kurwa biegałeś tak dookoła, chciałeś mnie zgubić.
zbugowała.
A ja za to biegałem, bo wiedziałem, że jesteś safe.
Ejcie.
No właśnie.
Halo, ale mam coś ważnego do powiedzenia.
Ej, ja widziałem Sosego. Sosego widziałem.
Ale gra mi się zbugowała znowu.
Jak zbugowała?
No dobra, to nie znaczy, że to ty.
No znowu gram. No tak, to jestem
Właśnie ogólnie
Ale ty
ja, ale mi się gra
to...
żyjesz.
zbugowała. Tak, ale Mi się gra zbugowała, ja nie mogę nic.
A, no to...
Nie, ja widziałem
No dobra, no to go wyjebmy,
Nie mogę na nikogo głosować.
Ale
żeby ten...
tylko...
on i tak mnie, wiecie jak mnie zajebał, by chodziliśmy tego z tunelu z drzwiami, nie? Co tam...
Czyli to sosę.
No.
I zaraz za tunelem mnie zajebał, nie?
No.
I sosę.
Ja właśnie tak coś czułem, że jeśli będzie jakieś ciało, to ktoś z waszej trójki musiał zajebać, bo my byliśmy w czwórkę przez część czasu
No, czyli sosę.
A nie klikujcie mnie, bo mogę nie dołączyć.
razem.
Nie wiem, trzeci raz mi się ta gra zbugowała.
A wyjdź właśnie z
Trzeci raz.
A, to...
gry.
Nie mogę nie dołączyć, wolę nie ryzykować.
Nie, no bo jak drugi raz z tego...
Średnio ta mapa mi się podoba.
Nie
Tamta lepsza była.
No.
Duża jest strasznie, jest duża.
No.
Pierwsza jest lepsza.
no, pierwsza jest lepsza.
A ciekawe jak trzecia wygląda.
Ta trzecia jest jeszcze większa, ty.
Trzecia jest jeszcze większa, tamta jest na 10 osób, bo jest spora naprawdę.
Trzecia jeszcze większa.
Jak myślisz, że tutaj są miejsca do zajebania, to tam jest w ogóle jeden taki korytarz, że w
Tylko... Tak, tylko że tam właśnie to jest
Ta
prawym dolnym.
chyba lepiej.
mapa jest aż za łatwa.
No tu
Dla
Dla kogo, kurwa?
biegasz tym samym korytarzem praktycznie.
impostora.
Mhm.
Dla impostora ta mapa jest za łatwa. Że ja, no, co prawda z niskim cooldownem, ale zajebałem 4 osoby.
Przecież jeszcze nikt nie wie.
No to tak to byś zajebał ze dwie, ze trzy maksymalnie.
No.
No.
No ta, ale my nawet nie tego.
Ale mimo wszystko, że nie widzieliście 4 osób na mapie, nie?
Bo ja biegałem, kurwa, każdy pokój sprawdzałem i nic nie widziałem.
No właśnie, no właśnie. Ta mapa jest za łatwa.
No ja nie miałem jak biegać, bo już mnie wyjebał na samym początku.
Dobra, weźcie z tego, zwotujcie.
No
Znaczy Jotko.
No Sosa nie może.
sosę.
No
No nie może
A,
ja nie mogę, mówię
przecież.
Jotko nie może. Dobra, już.
ci, mówię, że mogę zbugowany.
No mówię, ta mapa jest za łatwa.
Nara, sosy.
A, wszyscy prawie. <laughs>
Hello.
Oprócz Soska.
Miło było cię poznać.
O. I teraz spadam,
Ale
W tej ostatniej...
S?
spadł.
Na ostatniej mapie jest fajna animacja spadania, bo jak wyrzucisz kogoś, to wpada do lawy i pokazuje okejkę.
No jestem impostorem i jestem kurde zbugowany.
Później, jak wypływa.
To co, inna mapa, czy jak?
Ta pierwsza by była najlepsza.
No, już pierwszy został. <laughs> Ale jak kurwa dostaję impostora, to sam robię emergency meeting, bo jestem za głupi kurwa na tą rolę.
No to wiesz, to nawet się ciężko wytłumaczyć, bo nie zna się questów.
Ale no jak nawet z nas.
Znaczy ja mniej więcej znam, ale...
Ja dałem takie argumenty w tym pierwszym meczu, gdzie ja impostorem byłem. Takie argumenty, a DanJ mówi, dobra, chuj tam, strzelam. <laughs> I odstrzelił tego dobrego.
<laughs>
No dałeś, no tak, no ale Jakub też się jakoś brzmiał przekonująco.
<laughs> No właśnie, on praktycznie żadnych argumentów nie miał. O tyle, że przebiegł koło ciebie, on mógł zajebać i zgłosić.
Tak? Ale ten short distance dobrze, sporo daje.
No.
No dużo daje, bo nie zapierdalasz gościa z kilometra.
Siema.
I też ci, jak się ruszasz, to ci tak postać nie przeskakuje, tylko się normalnie...
W jednej rundzie mieliśmy, tam gdzie Maciek był drugi raz impostorem pod rząd, to mieliśmy chyba w trójkę Medbaya chyba? <laughs> Naraz się już chyba wszyscy zeskanowaliśmy.
Nie, chyba tak.
Microphone muted.
Easy winek.
No.
Nie wiem, czy chcę to robić w sumie. Nie wiem, bo mnie zwołtują. A ja chcę pobiegać.
Kurde. No to sobie pobiegałem. Nikt mnie tu nie znajdzie. Nie ma szans. O, a jednak.
Okej.
Dobra.
Gdzie było ciało?
Był ktoś z
Fissure, Wyper i ja byliśmy na mostku.
Tak, więc-
Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja mam takie podejrzenia, ale musicie powiedzieć mi, bo widziałem tak, Michasia, Maćka po prawej stronie i Joga, no.
I mnie jeszcze. Mnie jeszcze.
Andrzeja nie widziałem. Gdzie zostało znalezione ciało, Michaś?
Czekaj, jak to się nazywa?
W sterowni?
Nie, czekaj.
Niżej, tam przy tarczy? Prawy dolny róg?
Nie, no, czekaj, no, czekaj, czekaj. No, czekaj, przy tarczy, przy tym takim pokoju, tam gdzie taki, tam jak się tam coś się zepsuje, to taki sygnał trzeba nastawiać.
No dobra, no to tak o. Maciek, co robiłeś?
Ja wychodziłem dopiero co z mostku, bo robiłem zadanie. Wyper może potwierdzić, Fissure też mogą potwierdzić.
To prawda.
No.
Jacku, jakie zadania robiłeś?
Ja robiłem O2, potem poszedłem tam, widziałem ciebie przy nawigacji, poszedłem na dół, poszedłem uzupełnić paliwo przy storage'u, poszedłem do elektryka przechylić ten do góry, ten...
No. No. No.
Nie, to jest... Potem się robi jakiś... Coś się robi potem, nie pamiętam już.
Dobra, Yasuo, co ty robiłeś?
Dobra, no mniejsza, mniejsza.
Yasuo, co ty robiłeś?
Szedłem na lewo.
Wyper zadanie robił. Wyper zadanie robił na mostku.
Dobra, ja nie wierzę Maciejowi, bo kiedyś mówił bronił mnie, a potem powiedział, że to ja.
Wyper robi zadanie. Ogólnie to teraz tak.
No Maciek,
Ja zrobiłem...
Michaś albo ten, albo Jotko jest.
No ja nie, bo ja robiłem akurat na tym.
No dobrze, no to...
Jeszcze ja powiem,
To
No.
że najpierw robiłem upload tam na górze w kafeterii, obok był Maciek, wyrzucił śmieci.
ja też robiłem tam.
Maciek robił upload.
Tak, i później robiłem upload.
Poszedłem skończyć upload i widzę Yasuo idzie w stronę Maćka. Myślę, cofnę się w razie gdyby któryś kogoś zajebał. Ale nikt nikogo nie zajebał.
No ja właśnie to samo się cofnąłem do mostku, nie? Do mostka.
I właśnie poszedłem na mostek, nie?
Po to.
I właśnie wy wychodziliście, a ja wchodziłem robić questa tam
Dobra, ja
Tak, i ja właśnie...
celownik bodajże tam jest.
skipuję, no bo troszkę się to łączy.
No, to jednak trochę po chuju.
Oprócz Jotka wersji to średnio się łączy, ale... Jodek ma najsłabszą wersję póki co.
Ajajaj.
Ciekawe.
Ciekawe. No to robimy <laughs> questy dalej, co? Ja nawet nie wiedziałem, że mam w Medbayu. Może jakbym tu zaczął, to by mnie nie zabił. I po tej zbiórce bym miał już...
Kurwa, ale mi was laguje.
Po tym zebraniu już bym miał ten. Do odebrania. Co jest? O, dobra. Wszystko jasne już jest. A nie, w sumie oni byli, w sumie nie podejrzewali siebie, to najgorzej. Bo Michaś też może być teraz głównym podejrzanym.
Co se kamery patrzy. Ty. On to wygrał. Nie wierzę. Nie. Gdzie on kampi? O, a może jednak nie? Pa! Dobra, już myślałem. No tak, bo jest nas więcej niż ostatnio. To teraz nie jest tak... Już 2 sekundy. To nie jest tak łatwo teraz tak zrobić. Ale w starym składzie to by to wygrał. Tam się coverowali. Michał z Wyperem na szczęście. Ale już po prostu się czaił, widziałem. Dobra, ja już mam wszystko. Czekać teraz na rozwój sytuacji. <clears throat> Dobra, trzeba followować naszego głównego zbrodniarza wojennego. Gdzie on jest?
Powiem tak, Bobek na pewno nie jest, widziałem, jak robi zadanie, skanuje się. Ja nie jestem, Fissure wyrzucał śmieci.
Ogólnie właśnie... Tak, to prawda, ja potwierdzam, Maciek i Bobek się skanowali, a...
Kto był w elektryku? W elektrycznym?
Ja teraz byłem w elektryku.
Ja wychodziłem jak Michaś.
Bo widziałem dwie osoby, jak byliśmy zamknięci. Kto we trójkę był w tym pomieszczeniu z paliwem?
Ja, Sosę i ty.
Sosę.
Ja byłem jeszcze, tak.
Sosę.
I Sosę był jeszcze, no.
Tak, to był Sosę. I Sosę właśnie
No to Bobek jest.
Jeszcze, nie.
widział jak...
Nie, Bobek nie jest, Bobek robił zadanie.
Jeszcze wcześniej Michaś był.
Nie, Bobek nie jest na 100%. Ogólnie to tak, to jest Sosę...
Trzy osoby, jak te drzwi były
To jest Sosę na...
Ale ten.
zamknięte,
Ale
Sosę jest na
jak drzwi były
wcześniej,
100%.
zamknięte, trzy osoby były w paliwie, dwie w elektryku.
Dla mnie to jest, jeżeli to nie jest Wyper, to jest Sosę. Nie ma
Wcześniej jeszcze był ten.
Sosę jest na 100%.
opcji innej.
Wcześniej jeszcze był Michaś, ale Michaś na lewo poszedł.
Maciek, Wyper miał ten...
Ja byłem w admin roomie.
okazję cię zabić.
No wiem o tym.
Widziałem w elektryku,
Właśnie
Ale że
jak
i...
sprawiedliwość wygrała?
Mnie też miał
A.
Oliwa zawsze sprawiedliwa!
dużo okazję.
A ja od razu podejrzewałem Jotka.
Właśnie, wiesz co?
Ja też, ja też.
Dobrze.
Po pierwszym głosowaniu już podejrzewałem Jotka.
Ogólnie... Nie, ja po drugim, po tych drzwiach jak się zamknęły, bo wiesz co?
Wyper chciał pójść Maja, potem patrzy, Maja nie żyje.
Ty biegłeś troszeczkę za mną, nie?
No.
I nagle się drzwi zamknęły przed mordą.
No ja mówiłem, że w chuja robi Jotko, że to jego wersja się tylko nie
Ja chciałem do admin rooma iść.
Ja
Ja idę sobie
zgadzała z tym wszystkim.
tak patrzę,
komunikacji.
No mi to śmierdziało, to takie tak, sam nie wiedział, co robił.
Sose jest obok, dobra.
No.
Pobiegłem na boki, widziałem jeszcze, ty widziałeś, to ten, żeby śmieci pokazać, nie?
Ale idealnie do admin roomu wlazłem.
Żeby rzucał.
User entered your channel timed out.
O,
No.
Microphone muted.
o, Sosef był do nowo.
Okej. Ja, kurde, dawno nie byłem.
Ej, wszyscy są w grze?
Mhm.
Tak.
Okej.
Dawaj to admina Masi. <laughs> No czemu nie? Klasyczek by był. Kurde, ja mam... Może na kamery pójdę? <sighs> Bobson, Michaś. Wyper szedł do admina. Wyper szedł do admina. O, Masi i Fisher już idą. Dobra, Bobek szedł. Gdzie ten Bobek jest? Oho. Niedobrze. Znalazł se kumpla. Okej. Michaś, Wyper. Kurde no. A ta skleci. Nie mam okazji. Co jest? Okej, Bobson. Sosek. No to co? Ja pierdzielę, nie zrobił to. <laughs> Nie mogę nic robić. Co oni tak chodzą wszyscy? O, wyper, dobra jest.
Dobra, Michaś jest tam. Michasia trzeba odstrzelić, jak tylko go zauważę. Kurde, zdążył tam dojść.
Okej, to na pewno nie jest Fissure,
XD.
Gdzie ciało?
biegamy cały czas, widziałem, jak śmieci wyrzucał.
Cały czas.
A tak sobie myślę, a z
Dwa razy wyrzucałem,
Microphone activated.
ciekawości zajdę tam, patrzę, nie żyje.
by the way. <laughs> W tym samym miejscu dwa razy miałem.
No.
A ja się, kurde, błąkam po mapie, cały czas mijam kogoś. Chyba wszystkich minąłem przez tę rundę.
Czyli to ty.
A czekaj, gdzie byłeś teraz, DanJ?
Mijałem was, szedłem do reaktora, żeby wyłączyć i akurat widziałem, że wyłączyliście wszyscy, to szedłem do góry, widziałem jak... Nie, zaszedłem najpierw do kamer, popatrzyłem sobie
O.
Dobra.
kamery.
Dobra, to ty, wiadomo.
Michał, gdzie jest ciało?
No w tym, bo no tam gdzie się te takie zadania robi, tam się nawiguje, nawigacja.
No, na kamerze widziałem,
Nawigacja.
Jak?
że Michaś wchodzi do nawigacji.
Uwaga. Jak dla mnie?
No, bo znalazłem tam ciało.
Ale czekaj, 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 Jotku, cicho, cicho, bo ja mam dwóch potwierdzonych ludzi. Zostaje trzech podejrzanych.
No ja też mam.
I skoro Maciek z Fiszurem razem biegali, a Danjeya nikt nie widział, to jest DanJ.
To jest... Ja widziałem czasami. To
No.
No ja
jest DanJ albo...
To zostaje jeden podejrzany.
też, on mnie tak od...
Albo jak nie Michaś. DanJ jak nie Michaś.
Czyli to ty.
Nie, Michaś jest potwierdzony, bo Michasia widziałem, jak
Zostaje jeden podejrzany.
A, no to DanJ, to DanJ, to DanJ.
strzelał, ty widziałem, jak wyrzucasz śmieci, no
To DanJ.
DanJ.
i oni razem biegali, no to na Danjeya wychodzi.
No... Z Maćkiem całą rundę, od samego początku razem biegaliśmy.
Nie wiem, ja jeszcze nic nie mogłem zrobić tu, kurwa.
No.
Nic.
No ja miałem tak samo w poprzednim.
Idę, mówię, kurwa, no nie ma killa. Tutaj dwóch, tutaj dwóch. Podchodzę do nawigacji, patrzę, a jest, kurwa, zielony. Mówię tak, ale ci ujebie łeb.
A my z Maćkiem kurwa krok w krok, nie? Gdzieś się na sekundę
No nie mogę nic zrobić.
A ja tylko słyszę tak, reaktor, patrzę, nie ma jednej osoby z nami, tutaj dwóch się trzyma, widziałem, jak Michaś strzelał karabinkiem, wszystko się złożyło w całość.
zgubiliśmy, to zaraz znowu ten.
Microphone muted.
Ach, ciężko, ciężko. Ciężko impostorzyć w tych trudnych czasach, a nie mam nawet admina. Questa w adminie. Kurde, po całej mapie rozrzucone. O, mam śmieci, mogę być potwierdzony, jak ktoś zechce przyjść.
O kurde, 1000 pingu. O, dobra, Masi czysty. No nie gadaj. Wszyscy śmieci? Ta, haha. <laughs> Gitara. No to się trzymamy. Followujemy go?
Microphone
Dobra, na pewno nie Bobek, DanJ i ja.
Tak.
Robiliśmy zadania.
Cicho, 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 dobra, teraz tak.
Jest w elektrycznym.
Detektyw wkracza.
Jest w elektrycznym.
A skąd to wiesz?
Wywalmy niewinnych ludzi.
Bo przyszedłem przed chwilą do elektrycznego.
No my szliśmy tam.
Mam zadania w elektrycznym.
Przecież my się minęliśmy, jak ty szedłeś do tego.
Nie, ale potem szliśmy za nim, ja z Maciejem i...
Tak,
Aha,
No, tak, tak.
Gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
Tak, ja wszedłem do elektrycznego i jest ciało.
elektrycznym. Dobra, to tako...
Fiszur z kimś biegał?
Ja co nie, to...
No my się mijaliśmy teraz.
Fiszur, jakie zadania robiłeś?
Robiłem reaktor.
Ale przed samym końcem, jakie robiłeś zadania?
Teraz Przed samym końcem, teraz robiłem kabelki przy tym, przy weaponsach.
Mhm. A Michaś, co robiłeś za zadanie?
O, ostatnie przy weaponsach?
I gdzie?
No są tam.
Nie.
Coś tam
Na górze są. Nad tym.
Nie, ty bieg dopiero biegałeś.
No tak, no a się teraz pytał ten, Bobek, co robiłem ostatnio, no to tu zacząłem kable.
Robiłeś?
Teraz.
No Michaś, co robiłeś?
Mijaliśmy się, ty wychodziłeś, ja wchodziłem.
To ostatnie zadanie, które robiłeś.
No ja robiłem kable, ale w kafeterii.
To jest kurwa proof.
No, dla mnie albo Michaś, albo Fiszur, ale mogę skipnąć.
No rzeczywiście, wywalmy niewinną osobę.
Ja nie wiem, no
No ja też nie wiem.
Bez kitu.
ja, DanJ i Bobek to na pewno nie jesteśmy, bo wyrzucaliśmy śmieci we trójkę.
No.
Top, ty, Bobek i DanJ?
No ja nie
I DanJ.
Tak.
Wyrzucaliśmy śmieci.
mam żadnego zadania, które mi moją niewinność udowodni, więc...
Cześć, ty, Bobek.
No właśnie, i to jest najdziwniejsze, bo ja patrzyłem na administrację, wszyscy wybiegli,
No, my jesteśmy czyści.
No to Fiszur albo Sosę.
jedna osoba była w tym i ktoś wentami musiał przeskoczyć w takim razie.
No followujmy kogoś. Sosego followujmy, o.
<laughs> Czy jak mówicie,
No.
<laughs> Zobaczymy, czy co.
biegamy za sosę?
<laughs> Dobra.
Ta.
No, dobra.
<laughs>
No ja skipuję wołta i wołujemy Sosego.
Followujcie mnie. Followujcie.
Nie, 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 bo to jest Master Gaming, nie możemy tak followować,
Dobra, dobra, dobra.
No.
ale
No dobra, dobra.
DanJ, dawaj, dawaj, dawaj.
questy róbcie.
Ja niewinny jestem.
Ja nie będę followował.
Dwa zostały chyba.
Come with me, DanJ.
Microphone muted.
No co? Proste. Co z Michasiem? Okej. Nie bij. Dobra, jest. Kurde, jak teleportuję. Trochę wkurzające to jest. Ale jak nie jesteś impostorem, no to nie psuje gry. Kabelki, kabelki.
Microphone
Michaś
Co jest?
activated.
robił Simon Mówi przy reaktorze i nie ruszył się task, total task.
No bo się kurwa pomyliłem, to jest...
Okej.
Się jebnąłem na tym. Jak mnie wyrzucicie, to jesteście kretyni, naprawdę, serio.
No nie wiem, wy widzieliście, jak robiłem w elektryku te przesuwanie suwaka i się ruszył akurat Total Task.
Chcecie, to mnie wywalcie, jesteście
Raczej.
Ale ten...
No nie wiem, no.
kretynami, pozdro.
No kurwa, Fiszur, coś kręcisz, coś
Ale tam...
To kręcisz.
kręcisz!
No kurwa,
Ale...
Chyba bata z gówna.
patrzyliście akurat w momencie tym, no.
Ale jak to przesuwasz, to właśnie ci nie wbija total task, bo masz kilku.
To jest właśnie dwustepowy jest.
No, to jest akurat prawda.
No i widzisz? I co, i co, i chuj, i
Sprzedałeś się, sprzedałeś się.
Dobra.
Fiszur.
Sorry, Michaś.
O, zapomniałem, kurwa, że to jest
<laughs> Bo tak mnie
Sprzedał się.
Ale
dwuetapowe.
zacząłeś gonić, myślałem, że to ty.
jeszcze tak się wtryniłeś.
A ja powiedziałem, jak zobaczyłem, że nikt nie ginie, to...
Jeszcze tak się wtryniłeś. Widzieliście, że robię, bo się total task zrobił.
No.
No.
Fakt, zapomniałem, kurwa.
A ja specjalnie jeszcze się wróciłem i mówię tak.
No.
Ciekawe, czy odejdzie, jak total task się ruszy. <laughs>
Michaś, taki protip, nie goń później, no jak się pomylisz, to spróbuj jeszcze raz zrobić.
No ale zrobiłem właśnie, zrobiłem i biegłem za tobą po prostu.
Nie wiem, kurwa, za dużo osób ma tego medbaya pierdolonego albo śmieci.
A się total task nie ruszył, nie?
Później biegacie w trójkę i chuj, no nic się
Nie, no właśnie. <laughs>
No te śmieci akurat właśnie nie spodziewałem się, że nas trzech ma śmieci.
zrobić nie da.
Ja myślałem, że wy stoicie.
No.
Ale ja tak stoję i mówię.
Myślałem, że stoicie i patrzycie, czy nie mam ja tylko, a to wszyscy mają.
No i wypera mi się udało jakoś wychwycić na początku w tym elektryku. Przeskoczyłem do monitoringu, patrzyłem sobie kamerki.
<laughs>
A kurwa, później już ciężko było.
No mnie to zawsze ujebie.
Microphone muted.
Biedny wyper. Dobra, kafeterii.
A o Ekila mógłby ktoś walnąć w sumie. Jakby tak na siłę. Dobra, od razu to... Od razu... O.
Microphone activated.
Okej.
Co się stało?
Znalazłem ciało przy tym,
Gdzie było ciało?
Przy pompowni powietrza, jak to się nazywa, no tym, wiecie, tam gdzie się powietrze naprawia.
Fiszur i Maja byli ze mną w adminie.
Nie, czekajcie, czekajcie,
Bobek, nie, ja przyznaję się, ja szedłem, biegłem stamtąd, przyznaję się, ale wcześniej nie było tego ciała. Bobek mnie widział, że wychodzę stamtąd.
Powiedzcie, co robiliście, co robiliście? W sensie Maciek nie.
Ja w kafeterii miałem dwa questy.
Kafeteria, Yasuo, co robiłeś?
Admin room przesyłałem dane.
Fiszur.
Ja wyrzucałem śmieci, później zacząłem biegać na prawo i lewo, żeby ktoś za mną poszedł na dół.
Dobra, Michał.
Ja z kafeterii musiałem dane przesłać potem do admina.
No to jest Maciek. 100% proof.
<laughs>
Nie niewinny będzie.
<laughs> Jaki kurwa
A ja kurwa nie wiem, coś tu
Masz na obronę swoją?
Żebyście kurwa szczezli.
cuchnie.
Masz na obronę swoją?
No ja stałem i strzelałem do działka.
O, no i-
Zobaczycie,
Dobra,
Maciek.
zobaczycie kurwa.
No dobra, zaraz zobaczymy.
Ale się kurwa...
No,
Padał na mnie jeszcze.
Jak nie Maciek, to Bobek.
Zjebałem.
Czemu się nie broniłeś? Mogłeś się bronić.
No właśnie, kurwa.
No nie miał
Gdzieś tak
Nie miałem obrony żadnej, no.
obrony nawet. Jak on poszedł z tamtej strony, ja zacząłem z działek strzelać, on przychodzi z dołu, spojrzał się, co robicie, i wrócił się tam i zgłosił ciało. Przecież to było tak oczywiste, że to chuj. A ja na działkach stałem, strzelałem, jeszcze pokazywałem, żeby ktoś przyszedł.
No ja chciałem kogoś na...